Siema, z tej strony ZOQ, to jest kolejny odcinek Spooky House... Nie. Spooky Jumpscare Mansion. Jesteśmy w czterysetnym pomieszczeniu i idziemy niżej. Tu jest notatka. Dawno nie było Spooky, ale wróciliśmy z Spooky. Odkryjemy tajemnicę em, tysięcznego pokoju. Coś tam chowa i co tam będzie nas czekało. Z pewnością protagonista albo inne straszne rzeczy, albo Spooky będzie na samym końcu i coś powie nam, że ej, twoja ej, podróż dobiegła końca i po prostu wyłącz grę. Tak też może być, <laughs> ale jak będzie, zobaczymy. To jest notatka, dzień czwarty. Um, zatem zaczynam tracić rachubę czasu, ta moja bateria w telefonie się wyczerpuje, powinienem um, zachować tą baterię na wypadek, gdybym znalazł wyjście. To tą notatkę ostatnio czytaliśmy. Dobra, nie przedłużajmy, lecimy na dół. Co się będzie czaiło teraz przez następne sto pomieszczeń, aż do, dotrzemy do półmetka tej gry. Na pewno teraz się zaczną dziać jakieś jajca, nie? Będzie strasznie, to na pewno. Ale uderzyły te drzwi. Dobra, idziemy, idziemy. czterysetne pomieszczenie. Cóż nas teraz przywita? Dobra, normalne ściany, takie jak zawsze w sumie. <gasps> Ło! Dobra, ciebie to jeszcze nie... Nie, ciebie w sumie też znamy. Ale jeszcze nie było cię tutaj w normalnym pomieszczeniu. Dobra, mamy szkieletorka. Jest super. To wygląda trochę jak pierwszy pokój, te ściany i tak dalej. Więc być może... O, what, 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 what? A? A? Okej. Okej. Tu nic. Obraz, piękny obraz, lecimy dalej. Czterysetne pomieszczenia zaczynają być leciutko creepy. E, dobra. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Co to jest? Tam są drzwi. Okej. Okay. Zaczyna się troszeczkę różnić. To pomieszczenie znam, tylko że jest odwrócone niż takie standardowe. Okej, nic się tu nie dzieje w sumie. E, e, what? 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 Proszę na mnie nie krzyczeć. Proszę nie robić spooky klimatu na samym początku powrotu do spooky, bo jest e, spooky. A, wa, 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 a, a? Fuck, fuck, co się, co się dzieje się? A, o, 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 co jest do cholery?
Oh, hello there. Are you lost, little one?
Nie, nie zgubiłem się. Ty jesteś Little One za to. Mogę z tobą pogadać? Ale wali ten zegar tutaj.
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
E?
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
Okej.
This place can help those who are ready, but expect turmoil more than you are used to.
E, chyba rozumiem, o co ci chodzi, ale ja nie jestem gotowy. Mogę coś zrobić z zegarem? Nie mogę. Dobra. Mamy jakieś trzy... Trzy fajne pomieszczonka do wyboru. Tutaj jest pełno keczupu. To mi się bardzo nie podoba. Tutaj jest co? Są jakieś białe drzwi, są jakieś ciemne drzwi. Dobra, wybierzmy tutaj coś może? Nie wiem, w sumie bardzo mnie ciekawi i kosi, i kusi mnie wybrać to pomieszczenie tutaj, bo tutaj jest mega creepy. I, i z pewnością gra by chciała, żebym to wybrał, co nie? Jest tu coś napisane ze krwi? Chyba nie. Chociaż może? Nie wiem, chyba nie. Dobra, bierzemy te drzwi, a jak? Idziemy zobaczyć, co się tu dzieje. Oh, hello there. Co mi powiesz?
Knowing your shadow can greatly help you, but be ready to see what you'd rather not be.
Hmm?
Knowing your shadow can greatly help you, but be ready to see what you'd rather not be.
Znając swój cień, mogło być pomocne,
Knowing your shadow can greatly help you, but be ready to see what you'd rather not be. Knowing your shadow can greatly help you, but be ready to see what you'd
ale bądź gotów zobaczyć, czym wolałbyś nie być. What? O czym ty do mnie pieprzysz, kocie? Ładny? Nie mam zielonego pojęcia, ale dobra, idziemy. O! O, wow, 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 what? Coś, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? I czemu ten kot do mnie gadał szyfrem? Eee, co jest? Do cholery jasnej. A? Okej. Okej. Biegnij, biegnij, co to było, co to było, co to było? Gdzie są drzwi, gdzie są drzwi, co to za mordy paskudne? Jesus, nie, bo to mnie pewnie ugryzie. To na pewno nie jest normalne. Nie, może, nie mogę do tego się zbliżać, ale mordy creepy, jeez. O, dobra, zapomniałem, jak ta gra jest creepy, totalnie. O, biegnij, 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 ja chcę, żeby mnie ta ściana zjadła. To pewnie jest kolejny specimen. On był opisany chyba tam w komputerku, z tego co pamiętam. Tam właśnie był taki dziwny specimen, taki kwadratowy. Mi się wydawało, że to jest coś innego niż ściana mięcha, która chce mnie zjeść. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. Już się takie jajca dzieją na samym początku czterysetnych pomieszczeń? Czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy. A zgaduję, że to jest po prostu... O... Czekaj. What? What? Ale to jest giga, giga creepy, nie? Dobra, ale chyba ściana mięsa przestała mnie gonić? Dobra, to znamy. Uh, nope. W prosto, w prawo, w lewo. Nope. Prosto, prawo, prawo. Nope. Dobra, prosto, prawo, prosto, lewo, prawo. Nie. Cheese.
Będzie prosto jak nic, patrzcie to. Nie. Prosto, prawo, prosto, lewo. I mamy to! Je, ej, u, ale szerokie pomieszczenie, dobra, coś tu się będzie dziwnego działo. Mam nadzieję, że zapisiki dalej będą od momentu oczywiście, kiedy przejdę przez pięćdziesiąt pomieszczeń kolejnych. Bo to się troszeczkę tutaj zaczyna wszystko różnić, komplikować lekko, jak mam być szczery. Żadnej notatki tu nie ma, okej. Możemy pójść dalej po prostu? Mam wrażenie, że się cofnąłem, ale to jest chyba niemożliwe w tej grze, żeby się cofać, co? O, komputerki. Mogę sobie znowu zagrać w to, ale w sumie nie chcę w to grać. Ja mam wrażenie, że jakby to nie doprowadzi mnie do niczego. Granie w to w sumie, ale nie wiem. Być może jak tam zrobię jakiś konkretny wynik, to dostanę jumpscare'a. Nie wiem, ale widz-, widząc i znając tą grę, to jest całkiem prawdopodobne. Dobra, póki co nic się nie dzieje. Na razie spotkaliśmy dosłownie... O, komputerek, wejdę sobie tutaj. Może dowiemy się czegoś ciekawego, nowego. Który to był ten specimen? Ten, ta, ta ściana taka. Może to była dziesiątka? Nie, to nie, to na pewno nie ty. Definitely not you. Um, jedenaście? Nie, to też nie. Tego jeszcze w ogóle nie widziałem w sumie. Może to będzie trójka jakaś cholera? Nie, to to jest ten pająk. To był chyba ten y, subject piąty czy coś takiego. Ciebie też znamy. Może szóstka? O nie, to jest Dollmaker. Nie, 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 zostaw mnie. Czy tam Dollmaster. Nie mam pojęcia, jak to się tam zwierz. On z pewnością będzie na drugiej stronie, ta, ta ściana, która mnie przed chwilą goniła. Może to ósemka jest? Nie, to nie jest ósemka. Ciebie jeszcze nie znam, ale wyglądasz bardzo pięknie. Muszę przyznać, siódemka? O, to jest to! A, to zabiło dziewięćdziesiąt trzy osoby, a metoda, w jaki sposób to zabija, jest nieznana. Okej. Okay. E, ta muzyka cały czas to tak grała? Czy coś to innego jest? Dobra, nie chcę wiedzieć, szczerze mówiąc. What? Ty, co? Co, co się tam stało? To był bug w grze, czy, czy tak to miało wyglądać? Mam nadzieję, że to miało tak wyglądać. Dobra, idziemy dalej. czterysta... U! trzydzieści sześć! Czemu tak się podgłosiło? W tym pomieszczeniu zawsze jest niepokojąco. Bardzo niepokojąco. I mam wrażenie, że... A nie, to jest ten sam pattern. Ten pattern był chyba w momencie, kiedy gonił mnie gumichrupek zielony, z tego co pamiętam, ale dobra. Chodźmy dalej. Póki co jest naprawdę spokojnie, nic nie chce mnie zabić. Nic nie chce mnie zjeść. Widzimy jakieś nowe pomieszczenia. O! Okej, okay, to tylko pajęczyna, to tylko pajęczyna, tu się nic nie dzieje. O, dobra, kolejny raz jakiś zbugowany pokój. Ja naprawdę mam nadzieję, że to tak miało wyglądać. Że nie zepsułem żadnej gry w żadnym stopniu, co nie? Dobra, spokojnie.
O, tutaj nic nie może wyskoczyć, prawda? To byłoby chamstwo totalne. Jest zbyt normalnie, jak na tą grę. No jakby, nie wiem, czy w sumie normalnym jest to, że goni mnie jakaś ściana mięsa z mordami demonów. Eee, przy okazji wymijając ściany z twarzami, które się na mnie patrzą, ewidentnie chcą mnie zjeść, czy coś. Ale cóż, dobra, czekaj, chwilę, moment. E, zawsze jak się pojawia to, to jest coś przed, znaczy jest coś zaraz, nie? Takiego ważnego. Być może? E, gdzie, gdzie, gdzie jest zapisik? Halo? Ja taki krucyfiks bym chciał dotknąć, taki fioletowy, wiecie o co chodzi. The game saved i tak dalej. Wybrałem dobrą ścieżkę tym razem, ale ważniejsze pytanie jest, gdzie jest zapisik? Halo, bo, bo to się... E, o, mózg! Móżdżek! Cześć! Widzieliśmy cię już w sumie. Ale gdzie jest wyjście? Czekaj, czekaj, tutaj, tutaj, dobra. To pomieszczenie widzę już drugi raz. E, dzień piąty. Nie przypominam sobie, dlaczego ja tu... What? E, Okej, zignorujmy to może. Dobra, nie, nie przypominam sobie, dlaczego tu przyszedłem. Czy był ku temu jakikolwiek powód? Wierzę, że śmierć niedługo do mnie przyjdzie. Halucynacje mogą mnie zranić. Jestem bez, bez zapasów. I mam nagłe ataki. Yy, gwałtowne ataki serca. Dobra. Wydupiam z tego pomieszczenia, bo ewidentnie ta notatka była nawiedzona, nie? Nie było żadnego... Przy ani razu, kiedy czytałem notatki, nie działo się nic takiego głupiego. Jakiś posrany dźwięk tam się wydarzył i nie słyszałem tego wcale w tej grze, skąd w to gram. To było giga creepy i tak widzę, że coś chce mnie zjeść, to jest subject piąty, ponownie się widzimy. E, on jest chyba... Jeez. Co to znaczy, co to znaczy, co to znaczy? Ja nie chcę się widzieć z tym subjectem piątym, on jest w sumie najłatwiejszym specimenem póki co, jak tak zauważyłem, bo bardzo długo chyba trzeba czekać na to, żeby on się pokazał, nie mam pojęcia, może, może się to zmieni w końcu, wyskoczy na mnie od razu. E, cześć kosteczki. To nie wiem, czyje to kosteczki. Mam nadzieję, że nie moje. Chociaż dziw, dziwne, żeby miały być moje, bo ja żyję w sumie jeszcze chyba, co nie? Ja żyję, prawda, w tej grze? Nie wiem w sumie, ja jestem duchem? Nie wiem, może... Dobra, te dźwięki są coraz dziwniejsze. Wydupiam, wydupiam, wydupiam stąd. Nie, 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 czemu to pomieszczenie? Tu się zawsze źle dzieje. Ale nic w sumie... Nie, ja przysięgam, albo ja w to dawno nie grałem i nie pamiętam tych dźwięków, albo naprawdę tutaj te dźwięki od tego czterysetnego pomieszczenia się totalnie pozmieniały. Dobra, nic mnie nie chce zjeść. Póki co. W ogóle nie wyskakują na mnie te makiety, wiecie. Ciastka, kubki, inne pianki i takie inne rzeczy, więc w sumie git.
Okej. Dobra, dotarliśmy znowu do tego pomieszczenia i to zawsze zwiastowało, przy... przynajmniej zauważyłem, że to zawsze zwiastuje coś. Dobra, jeszcze dwadzieścia pomieszczeń i będziemy w pokoju pięćsetnym. Będziemy mogli sobie zapisać giereczkę, mam nadzieję przynajmniej, że będzie zapisik. Aha. Co to ma znaczyć? Czemu się włączyła jakaś dziwna muzyka, taka jakaś, jakaś kołysanka jakby. Dobra. Nie mogę już powiedzieć, co jest, co nie, nie mogę już odróżnić, co jest prawdziwe, a co jest, co nie jest prawdziwe. Moje kończyny odmawiają posłuszeństwa. Czuję się, jakbym, jakbym błądził w głębokiej rzece, która napływa z każdej przeciwnej dla mnie strony. Teraz będę leżał i pozwolę po prostu ponieść mnie rzece, żeby zaprowadziła mnie do końca. Wiem, gdzie idę w każdym razie. To miejsce, to całe miejsce jest jak kręcący się, krzyczący kamień w nieskończonym królestwie. Idę odpocząć, będę, będę czuwał nad tobą. Dobra, nic, nic nie rozumiem chyba. Chyba nie mam pojęcia, o co chodzi. Jakieś pieprzenie w tej notce było totalnie, nie wiem, kto, kto ją napisał. To trochę brzmiało, jakby Spooky to napisała? Chyba? Bo wiecie, będzie nad mną, nade mną czuwać? Nie wiem, ale to tak trochę zbyt poetycko jak na nią brzmi. Ona to ta, taka trochę prosta jest ten duszek, nie? Dobra, kolejne jakieś zgliczowane pomieszczenie. dziewięćdziesiąte pierwsze pomieszczenie. Dobra, jesteśmy bardzo blisko do chyba zapisu. E, czemu nie było dźwięku? What? Czekaj, a... Dobra, w lewo. W lewo, w prawo. Nie. Lewo, prosto. Lewo. Nie. Jeszcze raz. Lewo, prosto. Prosto. E, prawo. No come on! Lewo, prosto, prosto, prosto. Nope. Chwila, chwila, moment, bo coś się tu zaczyna dziwnego dziać. Prosto, prosto, lewo. O, dobra, mamy to. Dobra, wypuśćcie mnie, wypuśćcie mnie. O. <laughs> Hello, hello, ta, ta, znamy tą bajkę. F NAF. ZOQ the F NAF. What?
Co to było do cholery? Nie, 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 nie. Błagam. Nie mogę teraz zginąć. Wybrałem dobrą drogę? Tak. Co to był za dźwięk do cholery? Nic się nie dzieje przecież. O nie, to, to gumi chrupek. Dawno go nie było swoją drogą. Dobra, to mnie spowalnia. Muszę, muszę szybko. O, oh, yeah. Hello, Spooky.
Well, here you are, alive and still here.
No, jestem tu. No, żywy, jeszcze.
You just keep on going, don't you? Well, the next door has been fixed up for you, so enjoy and keep moving on, you little fleshy live one.
Yeah. Aha. <laughs> Dzięki, mięsny, <laughs> mięsny ja. E, dobra, to jest kolejny, kolejne hasło. Cheese. Mam się uśmiechnąć, czy o co chodzi? Dobra, w każdym razie mogę zapisać grę. Out of order. Mogę wybrać drzwi. I ona sfiksowała drzwi dla mnie, tak? To mogę to wybrać? It's out of <laughs> order. Nie mogę wybrać tych drzwi, dobra, czyli musimy wejść w te drzwi, które są bardzo podejrzane. Co się za tymi drzwiami będzie chowało, nie mam pojęcia. Ale tego się dowiemy w następnym odcinku Jumpscares Mansion Spooky czy coś. E, wiecie o co chodzi, w każdym razie. <laughs> Dobra, ale przeszliśmy pięćset pokoi. Coś dziwnego tam się za plecami chowało przed chwilą. Coś na mnie sykło. Jakiś gumichrupek, ale spokojnie, żyjemy, żyjemy, nic się nie stało. Cóż, widzimy się w następnym odcinku Spooky Jumpscares Mansion. See ya.